Dobra, działamy. Jako że dzisiaj push day, więc na bardzo fajnej siłowni. Druga seria. Mieliśmy najpierw małe kłopoty. O, jest dużo maszyn, także będzie ciekawie, a naprawdę chodzą fajnie. Tu wyobraźcie sobie, że jeszcze wcześniej były piętnastki. Szczególnie w dzisiejszej erze, gdy macie dostęp do wszelkiego rodzaju udogodnień. Wiemy tyle na temat diety, że nie trzeba już robić katorżniczych deficytów rzędu iks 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 kalorii, a wystarczy minimalny. Mamy naprawdę dużo, dużo wiedzy. Wiem, że ciężko czasami dobrać dobrą, dobrać dobrą, dobrać odpowiednią i wybrać osobę, z którą, której tę wiedzę czerpać. Ale czy tak, czy siak, mamy dostęp do wszystkiego. I wiemy, że nie musi to być ciężkie. Także zasłużmy na wszystko. Bardzo fajnie na tych... O, ładnie. Dobra. Pięć serii. Teraz czas na coś innego. Najpierw robię wszystkie wyciskania. Czy to na barki, czy to na klatkę, czy to na triceps, jeżeli owe robię. Bo wiecie, jak podchodzę obecnie do łap. Ale najpierw skupiam się na tych ruchach, które są cięższe. Chyba że są to wznosy bokiem. Zauważyłem, że one w ogóle nie ingerują w moje wyciskania i czasami zaczynam od nich. Dzisiaj akurat maszyny były zajęte, więc postanowiłem sobie właśnie popróbować inaczej też innych maszyn. Jako że no, jestem na wyjeździe i lubię troszeczkę sobie to urozmaicić, wykorzystać też inny ruch. Bo jeżeli chodzi o bardzo dobrze skonstruowany hammer, z moim obojczykiem mam o wiele łatwiej. Wiecie, różnica pomiędzy hammerami a wolnym ciężarem jest taka, Że po prostu nie musisz nic dosłownie robić. Hammery są łatwiejsze. Jeżeli ktoś powie, że hammery są gorsze do hipertrofii, nie ma takiej opcji. One wykonują ruch taki, jak chcesz, ale są łatwiejsze. To jest proste. To jest po prostu, wiecie, wchodzisz w maszynę i robisz w ruch, który, do którego ona została zaprojektowana. No i to jest też minus hammerów, bo nie każdy jest zaprojektowany do tego hammeru, tak? Nie każdy będzie czuł. Ale jeżeli jest dobry hammer, to każdy zawodnik powie wam, że jednak ma swoje plusy, benefity, szczególnie jeżeli chodzi o wyciskania. I im jesteśmy starsi, tym też większe szanse są, że możemy mieć jakąś kontuzję. Jeżeli właśnie będziemy ćwiczyć na przykład, gdzie zdarzają się najczęstsze kontuzje. Gdy już jesteś niesamowicie silny, robisz wyciskanie na ławce. Najczęściej tam się coś zdarza. Dlatego nie jest tak, że maszyny są gorsze czy lepsze, czy wolne ciężary są gorsze czy lepsze. To są narzędzia i wykorzystujemy je wtedy, kiedy po prostu potrzebujemy je wykorzystać. Dobra, zaczynamy wznosy bokiem, ale tył naprzód, jako że tu fajnie czuć. Aż powiem wam, że co do takich partii jak na przykład bok czy tył barku, co zauważam często u ludzi, to nie moje nawiasem, ja nawet nie dotykam głową. Staram się, żeby tego nie dotknąć. Um, no. Wracając, e, zauważam u ludzi co do małych partii typu właśnie bok barku, tył barku, że nie robią tego do upadku. Po prostu stanie się ciężkie. Ciężko jest też doprowadzić, wiecie, bok barku do upadku czy tył. Ciężko jest to wyczuć. Ale tak naprawdę, gdy już dacie radę podnieść tyle, to spróbujcie jeszcze jeden, wtedy będziecie pewni, bo zazwyczaj zauważam, jest coś takiego. Siema. Gdzie nie wiesz, że jeszcze stąd, jakbyś się zatrzymał, czy nie zrobiłbyś. Także chcecie naprawdę poprawić te słabe partie? Zawsze odpowiedź brzmi w zaangażowaniu. Tkwi.
To co mówiłem. Już próbowałem jeszcze, bo akurat w tych wznosach bokiem połówki można spróbować. Nie uda się druga, nie rób powtórzeń, których nie możesz zrobić. Ale często właśnie zauważam, że taki malutki resecik na dole sprawia, że mam takie hmm, jeszcze jednak jest siła. Fakt jest taki, możesz progresować wszędzie. Zobaczcie, jak robił Samson. Niejednokrotnie jeździł po całym świecie, progresował. Masz kurczaka, masz ryż, kupujesz apartament, jesteś kulturystą, wiesz, na co się piszesz. Wszędzie możesz progresować. To musisz chcieć. To samo z treningiem. Wszędzie możesz zrobić progres. Już nie mówiąc, jak masz dostęp do takich maszyn. Kiedyś nie mieli, ale jak robili.
Still I am tighter than the pants on real I am. Back door, back to my hat pound in my backpack. Next to where the swishers at the presidential got some bubba, I give you that. Need it for my Cadillacs, four hoes and I'm the pimp in my Cadillac. You can tell I'm Cadillac. Matter of fact, they'll know this ain't true. Get a whiff of that. Ain't no seeds in my sack. You ain't never gotta ask, dog, what he smoking on. Shit, kush to my mind. What you think I'm on?
Kiedyś nie mieli jednej czwartej tego sprzętu, co my mamy. Nie mieli hamerków, nie mieli rozpiętek. Wiadomo, były bramy już i tak dalej. Ale i tak jaki potrafili zrobić progres. W dzisiejszych czasach myślę, że od dobrobytu nam wszystkim się trochę, wiecie, jak to skończyć. Okej, rozpiętki za nami. Teraz czas na Triceratops. Trochę inna wersja. Tutaj się wychylam. Ale fajnie, bo nie czuję tu w ogóle łokci, tylko sam triceps. No i triceps i to by było na tyle. Tak jak mówiłem, nie przykładam zbyt dużej uwagi obecnie do łap, jako że chcę dogonić barki. Naprawdę, podoba mi się tutaj, ale co swoje, to swoje. Zawsze w domu będzie najlepiej. Zostawcie suba, komentarz.